Ile pralek?
No.
A ile, ile sióstr może w nich utknąć? Maciek, pomóż!
Okej, moi drodzy, zaczynamy zabawę z Fiatem sto dwadzieścia sześć P. Rozpocznij wynajem. Uhu! Odblokowany. To jest auto dla naprawdę niskich osób. Myślałem, że Seicento jest autem dla niskich osób. Jest cały w trawie, jest cały w drzewach. Dobra. Eee, mm, eee, hmm, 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 hmm. Działa? Nie wierzę. U, jedziemy. Super! W końcu udało mi się jakiś ruszyć samochodem, który ssie. O. Nie wiem, czemu mi tak buczy z tyłu. To jest chyba jak w tych nowych samochodach, że y, z głośników leci dźwięk silnika. Kierunkowskaz. I jedziemy. Spójrzcie, jak śmiesznie mi dynda prędkościomierz. O, uwaga, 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 uwaga. O Jezu. Trzeba uważać, bo tu ten samochód nie ma hamulców. Jak włączyć światła? Nie wiem. Tak? Może... <gasps> Włączyłem światło. Jezu, czemu ci ludzie łażą? Co to za durna okolica? To jest taki rozgardiaż prowadząc ten samochód. Nie dość, że muszę wajchlować wszystkim dookoła, to jeszcze muszę skupiać się nad tym, co jest za szybą. Absolutnie nie do pomyślenia, że zrobili tak trudny w obsłudze samochód, a na dodatek jeszcze nie ma tych wszystkich systemów bezpieczeństwa, jak automatyczne hamowanie przez pieszymi. Nie wiem, kto by wpadł na pomysł, by wsiadać do takich samochodów, ponieważ załóżmy, że piszecie ważnego es em es a i jesteście skupieni na telefonie. Ktoś wam wchodzi przed samochód, a wy z przyzwyczajenia, jakby to mogło być se-, dziesiątki sekundy, nadal trzymacie gaz i tragedia gotowa. Spójrzcie na to, no. Jakbym teraz pisał es em es a, byłoby po tym samochodzie i po mnie. Polacy nie znają się na produkcji samochodów. Japończycy mają te wszystkie systemy w standardzie.
Tu się włącza światło, tu?
Co my robimy? To jest niepoważne. O kur... Nie wierzę.
Cześć Maciek.
Proszę kawę. Prąd wywalił.
Ale jak to się stało?
Dobra, może telewizorze będzie coś.
<laughs> Może wtedy będzie instrukcja. Klakson jest tak zabawny, robi tak zabawny dźwięk. Ciekawe, co daje to. Nie wiem, czy cokolwiek działa w tym samochodzie, ponieważ gdy włączam światła... <gasps> Aha, tak, tak, nie wiem, co to są za światła. Jakieś niebieskie mi wyskoczyło. Podejrzane. A to? A to co robi? Nie wiem. Aha, a tak się zamienia rodzaje świateł. Wycieraczki. Z tyłu są wycieraczki, nie ma. Nie ma wycieraczki z tyłu jak w B M W, czyli pewnie gdzieś jest kamera cofania. Będziemy musieli to wykminić. Jezu, jak ten, jak ten, jak to auto ma dru-, długą drogę hamowania. Wciskam hamulec do oporu i dopiero teraz się zatrzymałem. Jechałem do tego samochodu taksówką. Pochwaliłem się taksówkarzowi, że będę dzisiaj jeździł maluchem. Jezu, ile się Nie nasłuchałem, ile ten facet zwiedził maluchem. Nie wiem, czy ma dobre wspomnienia. Tu mi migają ludzie, chyba mam słabe światła. To git? Nie wiem, do czego to służy. <gasps> Ale super! Oj, progi zwalniające. Dobrze, że zorientowałem się w ostatniej chwili, ponieważ jakbym wjechał na taki próg z prędkością trzydzieści na godzinę, uderzyłbym głową o podsufitkę. <gasps> Patrzcie, jak ktoś pomyślał. Ta podsufitka jest mięciutka jak owieczka. Zauważcie, że lusterek nie można ustawiać. Chociaż pewnie może jest gdzieś jakieś elektryczne ustawianie lusterek. Może, może tym. Nie wiem, do czego to służy. O, to jest radyjko. Szczerze mówiąc, tym autem teraz tak na poważnie prowadzi się przyjemniej niż moim Seicento. E, pomijając bardzo niewygodną pozycję, w jakiej siedzę, to mam wrażenie, że to auto jest bardziej zwrotne i lżejsze. Seicento trzeba się naprahamuj, trzeba się naprawdę nakręcić. Tutaj wszystko chodzi łatwo i bez problemu. Chyba go zabiłem. Definitywnie najlepszy samochód z grupy retro, bijący na głowę wszystkie inne samochody pokroju B M W, Jeep czy na pewno Polonez. Niestety takich samochodów już nie robią. Teraz Fiaty są coraz większe i coraz bardziej e, trudniejsze w prowadzeniu. Szkoda, że Fiat nie chce powrócić do korzeni i zrobić tak samo lekkiego i skrętnego samochodu jak Fiat sto dwadzieścia sześć P.